10 najpiękniejszych muzeów w Polsce. Numer 10. MOCAK, Muzeum Sztuki Współczesnej. MOCAK, Muzeum Sztuki Współczesnej w Krakowie, otwarte zostało w lutym 2010 roku z inicjatywy Gminy Miejskiej Kraków. Celem muzeum jest przedstawienie sztuki współczesnej z perspektywy powojennej awangardy i konceptualizmu, a także wskazanie poznawczo-etycznych wartości sztuki i jej powiązań z codziennością poprzez prezentację sztuki międzynarodowej, edukację, projekty badawcze oraz wydawnicze. Wśród eksponatów muzeum znajdują się prace takich artystów jak Tomasz Bajer, Edward Dwurnik, Ragnar Kjartansson, Jarosław Kozłowski, Robert Kuśmirowski, Bartek Materka, Maria Stangret czy Beat Streuli. Na terenie muzeum znaleźć można również bibliotekę, księgarnię, kawiarnię oraz pracownię konserwatorską sztuki współczesnej. Numer 9. Muzeum Śląskie. Muzeum Śląskie otwarte zostało w roku 1929 z inicjatywy Towarzystwa Muzeum Ziemi Śląskiej. Do dnia dzisiejszego zebrano ponad 115 tysięcy eksponatów z różnych dziedzin sztuki, a także archeologii, etnografii, historii i fotografii oraz plastyki nieprofesjonalnej. W skład muzeum wchodzi wiele działów, m.in. dział sztuki, dział plastyki nieprofesjonalnej, dział dokumentacji mechanicznej, dział oświatowy, dział wydawnictw czy galeria internetowa, eksponaty w 3D, Biblioteka Naukowa Muzeum Śląskiego. Wśród eksponatów muzeum znajdują się m.in. kolekcje malarstwa polskiego sprzed i po 1945 roku, zawierające dzieła takich artystów jak Józef Chełmoński, Artur Grotter, Tadeusz Makowski, Jacek Malczewski, Jan Matejka, Józef Mehoffer i Stanisław Wyspiański, a także kolekcje fotografii artystycznej, dokumentalnej, plakatu polskiego oraz zbiory etnograficzne i obiekty z zakresu polskiej plastyki scenicznej. Od 2012 roku funkcjonuje nowa trasa zwiedzania przeznaczona dla osób niewidzących i niedowidzących. Numer 8. Muzeum Narodowe Ziemi Przemyskiej. Muzeum Narodowe Ziemi Przemyskiej otwarte zostało w 1909 roku z inicjatywy miejscowych działaczy społecznych, m.in. Kazimierza i Tadeusza Osińskich, których prywatna kolekcja znacznie wzbogaciła zbiory muzealne. Wśród eksponatów znaleźć można m.in. obszerne zbiory dotyczące pracy naukowej profesora Rudolfa Weigla, elementy wyposażenia laboratorium, książki, czasopisma naukowe, prace naukowe i referaty, fotografii i gazety z artykułami na temat profesora Weigla ofiarowane przez profesora Stefana Kryńskiego. Podczas ponad stuletniej działalności muzeum utworzyło dwa oddziały.
Muzeum Historii Miasta Przemyśla oraz Muzeum Dzwonów i Fajek, mieszczące się w późnobarokowej wieży zegarowej na terenie Kieleckiego Starego Miasta, posiadające w swoich zbiorach ekspozycję fajkarstwa, a także ludwisarstwa. Numer 7. Geopark Kielce. Geopark Kielce to centrum geoedukacji utworzone zostało w roku 2003 na mocy uchwały Rady Miejskiej w Kielcach. Nadrzędnym celem ośrodka jest promowanie walorów geologicznych miasta, a także wspomaganie rozwoju turystyki. Wiąże się to także z rozszerzeniem działalności związanej z organizacją imprez kulturalno-artystycznych na terenie amfiteatru Kadzielnia, działalności sportowej, turystycznej i promocyjnej. Obiekt znajduje się na trasie Świętokrzyskiego Szlaku Archeogeologicznego. Centrum oferuje m.in. możliwość obejrzenia filmu 5D Podróż do wnętrza Ziemi, wirtualne zwiedzanie jaskini, spotkanie z dawnymi mieszkańcami Gór Świętokrzyskich oraz zajęcia geoedukacyjne, a także zwiedzanie Galerii Ziemia, przedstawiające w sposób przystępny za pomoc nowoczesnych narzędzi fakty geograficzne i geodezyjne. Ekspozycja centrum składa się m.in. z plansz, modeli i eksponatów geologicznych, fotosymulacji skamieniałości figur dawnych zwierząt i roślin, głównie z okresu Dewonu. Numer 6. Brama Poznania Ichot. Brama Poznania Ichot to inaczej interaktywne centrum historii Ostrowa Tumskiego. Otwarte zostało 30 kwietnia 2014 roku. Celem placówki jest popularyzacja dziedzictwa kulturowego na przykładzie Ostrowa Tumskiego w Poznaniu w sposób nie tylko teoretyczny, ale także bardziej przystępny dla zwiedzających, praktyczny oraz interpretacyjny. W skład centrum wchodzi zespół budynków, zrewitalizowana śluza katedralna, zabytek z czasów pruskich oraz specjalnie wybudowany modernistyczny budynek główny. Oba obiekty łączy przerzucana nad rzeką Cybinę kładka. Ekspozycja Bramy Poznania jest różnorodna, a także zmienna, czym zachęca do wielokrotnego odwiedzania. Wszystkie przedsięwzięcia krążą wokół tematu Ostrowa Tumskiego i jego często nieuświadamianej wielkiej historii. To właśnie tu, w Poznaniu, miał swoją siedzibę pierwszy władca Polski Mieszko I. To tu rozpoczęła się historia polskiej państwowości. Numer 5. Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie. Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie oficjalnie zostało otwarte w roku 1971 na terenie byłego lotniska Rakowice-Czyżyny. Idea muzeum sięga roku 1964, kiedy to na rzecz wielkiej wystawy lotniczej zorganizowanej przez Aeroklub Krakowski zaczęto zwozić na teren starego portu lotniczego wiele eksponatów lotniczych.
często znajdujących się w najlepszym stanie. Ekspozycja muzeum składa się z ponad 200 statków powietrznych z Polski i całego świata, a także wielu publikacji na ten temat, ponad 30 tysięcy. Wśród eksponatów znajdują się m.in. samoloty DFW CV, Grigorowicz M15, szybowce SZD-12 Mucha 100, SZD-15 Sroka, motoszybowce HWL Pegas, śmigłowce JK-1 MI-4A, rakietowe systemy przeciwlotnicze SA-75 Dźwina, S-75M Wołchow, silniki Mercedes E4F, Mikulin AM34. W skład muzeum wchodzi mały hangar, czyli samoloty z lat 1909 do 1920, duży hangar, czyli samoloty i śmigłowce, silnikownia swego nie znacie, czyli pionierskie statki powietrzne, a także wystawa plenerowa, wielkogabarytowe cywilne i wojskowe samoloty. W ramach Muzeum Lotnictwa Polskiego zwiedzający mogą wziąć udział w wielu programach edukacyjnych i imprezach, między innymi w Małopolskim Pikniku Lotniczym, Lotniczym Parku Kulturowym, a także programie edukacyjnym Przygody z wiedzą, który skierowany jest do uczniów szkół podstawowych, ale i młodzieży gimnazjalnej czy nieco starszej licealnej. Numer 4. Muzeum Zamkowe w Malborku. Muzeum Zamkowe w Malborku zostało powołane do życia w dniu 1 stycznia 1969 roku z inicjatywy Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w Warszawie. Jest to duże, wydziałowe muzeum typu historyczno-artystycznego, którego pierwotnym celem była odbudowa, zagospodarowanie i utrzymanie terenu opustoszałego wówczas Zakonu Krzyżackiego, a także gromadzenie, zabezpieczanie, naukowe opracowanie i udostępnianie dzieł dawnej i współczesnej nauki. Wśród eksponatów znajdują się m.in. rzeźby średniowieczne, meble pseudogotyckie z końca XIX wieku, kolekcja średniowiecznych elementów architektonicznych, zbiór artystycznych wyrobów z bursztynu, zestaw dawnej broni i uzbrojenia oraz nawiązująca do historycznych mennic malborskich bogata kolekcja numizmatów, a także kolekcja płyt i pomników nagrobnych, metali zabytkowych, ceramiki, witraży i tkanin oraz pracownia archeologiczna. Muzeum znajduje się na terenie Zamku Krzyżackiego, wzniesionego w 1274 roku. Przez niemal 200 lat był on siedzibą wielkich mistrzów zakonu. Po roku 1457, kiedy to zamek przejęty został przez Kazimierza Jagiellończyka, obiekt zaczął pełnić funkcję rezydencji kolejnych władców Polski. Podczas zaborów zamek uległ zniszczeniu. Jego odbudowa nastąpiła dopiero w 1882 roku, a jej zakończenie w 1922 roku. Kilkadziesiąt lat później na terenie zakonu zostaje otwarte muzeum, którego ekspozycje wiele zawdzięczają dawnym zbiorom zakonu. Numer 3.
Muzeum Mikołaja Kopernika we Fromborku. Muzeum Mikołaja Kopernika we Fromborku otwarte zostało w 1912 roku z inicjatywy kanonika, późniejszego pierwszego kustosza muzeum Eugena Brachvogla. Ekspozycja muzeum w całości poświęcona jest życiu oraz osiągnięciom Mikołaja Kopernika. Aktualnie w skład muzeum wchodzi zespół budynków, m.in. Pałac Biskupi, dzwonnica katedralna, wieża, nowy wikariat i kanonie. W czasie obu wojen muzeum zostało zniszczone. W 1948 z inicjatywy Związku Zawodowego Historyków Sztuki i Kultury rozpoczęto kompleksową odbudowę, która trwała do roku 1973. W roku 1973 w 500. rocznicę narodzin patrona Muzeum Mikołaja Kopernika otworzono na terenie placówki unikatowe wówczas w skali krajowej planetarium. Zbudowano kopułę o wielkości 8 metrów, która imitowała niebo. Przy pomocy specjalistycznej aparatury do dziś wyświetlane są obrazy ciał niebieskich widzianych z każdego miejsca na świecie o dowolnej porze. Wśród ekspozycji muzeum znaleźć można m.in. eksponaty dotyczące historii medycyny, warmińskiego pochodzenia, rzeźby oraz obrazy, a także egzemplarze dzieł Kopernika z 1566 roku, starodruki z 1617 roku, znaczki pocztowe oraz medale. Numer 2. Muzeum Narodowe w Warszawie. Muzeum Narodowe w Warszawie powstało w roku 1862 za sprawą zatwierdzenia uchwały o wychowaniu publicznym w wówczas istniejącym Królestwie Polskim. Galeria znajdowała się w budynku Szkoły Głównej, w części przeznaczonej dla Szkoły Sztuk Pięknych. Ekspozycja służyć miała głównie wspomaganiu procesu edukacji artystów. Dopiero wiele lat później udostępniono zbiory widowni. Dzisiaj w muzeum zobaczyć można m.in. 6 stałych ekspozycji: Galerię Sztuki Starożytnej, Galerię Faras, Galerię Sztuki Średniowiecznej, Galerię Malarstwa Polskiego, Galerię Malarstwa Europejskiego oraz Galerię Sztuki Zdobniczej, wśród których znaleźć można zarówno eksponaty zabytkowe, jak i te nowsze, pochodzące z czasów współczesnych. Obejmują one malarstwo, rzeźbę, rysunki, ryciny, fotografię, numizmaty, a także przedmioty sztuki użytkowej i wiele, wiele innych. W przeciągu kilkudziesięciu ostatnich lat do galerii przyłączono wiele zabytkowych obiektów znajdujących się zarówno na terenie Warszawy, jak i jej okolic, stanowiących od tej pory pozamiejscowe oddziały Muzeum Narodowego.
Wśród owych okazów architektonicznych znajdują się m.in. Pałac w Królikarni, Muzeum Plakatu w Wilanowie, Pałac w Nieborowie, Pałac w Otwocku Wielkim. Numer 1. Muzeum Łazienki Królewskie w Warszawie. Muzeum Łazienki Królewskie w Warszawie, letnia rezydencja króla Stanisława Augusta. To zespół pałacowo-parkowy wzniesiony w XVIII wieku na życzenie króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Jest to miejsce niezwykłe, którego piękno najtrafniej oddaje połączenie klasycystycznej architektury ze zjawiskową naturą, której bogata różnorodność tworzy jedynie w swoim rodzaju ogrody. Od początku istnienia aż po dzień dzisiejszy na terenie muzeum odbywa się wiele wydarzeń o charakterze kulturalnym, artystycznym, naukowym, a także rozrywkowym. Za czasów panowania Stanisława Augusta Poniatowskiego najbardziej znanym wydarzeniem kulturalnym były obiady czwartkowe, podczas których malarze, rzeźbiarze, poeci, literaci i tym podobni dyskutowali nad kulturą, niejednokrotnie wpływając na nią. Na muzeum składa się wiele zabytków architektury lat minionych, m.in. Pałac na Wyspie, wzniesiony na początku XVII wieku w stylu stanisławowskim, Pałac Myśliwski, wzniesiony w stylu klasycyzmu z elementami odnoszącymi się do chińskiej architektury, Biały Dom, wzniesiony w stylu stanisławowskim na planie kwadratu, Stara Pomarańczarnia, zabytkowy Teatr Dworski Stanisławowski, Podchorążówka, tzw. Wielka Oficyna, Muzeum Wychodźstwa Polskiego, a także amfiteatr. W skład zabytkowego ogrodu muzeum wchodzi 76 hektarów powierzchni tworzących trzy ogrody, różniące się od siebie pod względem stylistycznym: Ogród Królewski, Ogród Belwederski oraz Ogród Modernistyczny. I tym oto sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, jeżeli film Wam się spodobał. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału i obejrzenia naszych poprzednich filmów. Do zobaczenia, cześć!